Czekaj, to.
Na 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 ta ra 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 na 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 na.
O, ja pierniczę, to będzie trwało teraz wieki.
Fa la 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 fa la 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 fa la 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 la.
Ile mam? Sztuk 3. Nie jest dobrze, bo ja mam lagi. Nie wiem dlaczego.
Też miałem przed chwilą.
O szlak, to może być błąd.
Żelazo. Shit.
Najgorsze jest to, że nie widzę, jak bardzo jest zniszczony ten obsydian, jak go kurde niszczę. What the fuck?
Co?
Nie wiem, ginąłem.
No mówię, że duchy.
Ja pierdzielę.
Na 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 na. A mi się dzisiaj śpiewać chce.
No właśnie widzę, że cię kurde nosi.
Co?
Pieprzony mały gnój.
Który?
No, szkielet.
Aha.
No gin gnoju. O, jest jeszcze drugi. Ja pierdzielę. Jeszcze się zablokowałem na wodzie. No i co jeszcze?
Aj, fucking.
O, fuck. Skurczysyn mały.
No kuźwa, już mam syfy jakieś w tym. No cholera mi to, cholera mi to wełna.
Gdzieś jest gnoju? Tam się gliczujesz. No i co? Wszedł w kamień. Jak ja go teraz niby mam? No.
Musisz go wyciągnąć z kamienia.
Ja pierniczę, jak się diamentowym kilofem szybko kopie kamień. Chłopie, to jest jakaś poezja.
Szymborskiej?
Mhm.
<laughs>
Ale ja mam pomysł. Zrobię sobie fiaterko.
Coś czuję, że zlinczują nas za to.
Za co?
Za to.
Za co robisz?
Nic, kopię kobla.
Aha, i za odcinek nas zlinczują?
No.
Nie ma szans, oni nas kochają.
<laughs>
Oh yes. Dawaj tam wodę.
O, znowu lapis. Czemu tak? Tak, diamentów nie ma jak lapisu.
No nie?
No.
O fuck.
Co?
Trzy kutachy tam siedzą i się gapią na mnie.
Mi się wydaje, że one chcą ci wejść.
Ta.
W oko.
Do otwora. O, szlak.
No ja tam nie wnikam, w co ci chcą wejść.
No chodźcie tu. No.
Ewentualnie w co im dasz wejść. <laughs>
No, oba naraz zareagowały.
O, widzisz? Podwójnie. Anal Wake. <laughs>
Ale no, <laughs> ja pierdzielę. Znalazłem opuszczoną kopalnię.
To też była. O, o, ta, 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 ta.
Co, znowu?
1, 2, 3.
Jeden.
<laughs> Fuck yeah.
Kurna, pieprzony szkielet. Ja pierdzielę.
Ile masz diamentów?
Zużyłem.
O.
Miałem 5.
Mam 7 już. Husiek ma 7 diamentów.
Spoko.
Ta, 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 ta. Ach, jak jestem szczęśliwy.
Ja tory zbieram.
Ile szczęścia dały te diamenty.
No nie?
Boże, jak szóstka w totka. No nie, może nie.
No, to lawa opadnie. Szóstka w totka to raczej trochę bardziej by mnie cieszyła.
O, no.
Chłopie. Dobra. Srał pies na razie na kobę, na obsydian. Tu rzuć.
Byłoby ciężko.
A tam ciężko.
Przypominam ci, że już psa nie masz.
To był twój pies. A, ten.
Ale nie, mówię o czarku.
A.
<laughs>
No trudno się mówi. Ja płakał z tego powodu nie będę.
No po prostu ten pies wiedział, co go czekało <laughs> i popełnił samobójstwo.
No.
<laughs>
Wiedział, że pójdzie na kotlety prędzej czy później.
Ale dobry był.
Dobre były kotlety, nie?
No. Niczego sobie.
Dobra, tu nic nie ma.
O, i żelazo, no pięknie.
Ja się boję, że ja już nie trafię do tego tam, co mieliśmy i już nie zbiorę.
Ja się boję, że nie trafię do wyjścia.
Słyszałem jakąś muzykę dziwną.
To nie ode mnie. Na, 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 na. Kurczę. A, nie wiem.
Mam nasiona i Klaudiusz do mnie dzwoni. Ja pierniczę.
O automapę.
Kta.
Znalazłem skrzynię.
Nie mam łopaty, więc wiecie.
Jakie łopaty?
No, żeby sobie dirta rozkopać.
A, no to ręką. Ręcą jak nic.
Co ty? Kilofem.
A.
<laughs> Ludzi będzie szlak trochę, że kilofem kopałem <laughs> dirta.
No tak. Zapewne.
Ale cóż. To jest mój kilof. Mój własnoręcznie wykonany. Musiałem się go przy nim napracować, żeby go wykuć.
Dokładnie.
I w ogóle.
Wypalić żelazo. Ja pierdzielę i później trzeba będzie wrócić. O, szlak.
To słyszałem biaka. Na, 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 na.
Pieprzona woda. Ja słyszę pająka, co mnie w ogóle nie cieszy. No.
Wiesz co? Mi się już to kopanie powoli zaczyna nudzić.
Tak?
No. Zaraz chyba biorę tyłek w trogi i kopię do góry.
Dupę w troki.
Oho.
Ja pierdzielę, idzie drugi. Gin, gnoju, gin, nie wybuchaj! Dobra. Sytuacja opanowana.
O, o.
Co?
O shit. Pójdziesz ty stąd.
Dobra. Teraz jest misja super specjalna. Trzeba wrócić po tamtej temy, co zostawiłem.
O fuck! <laughs>
Co się stało? Creeper cię może zaatakował.
Fuck! Skąd oni się tu tak kocą?
O, mnie nie pytaj.
Jebaka syberyjska. Ty tu chyba byłeś, bo jest pochodnia postawiona. <laughs>
Czekaj, bo ja stąd muszę wyjść, żeby... No.
O.
Dobra, tutaj spadłem.
Fucking bitchen. No pewnie, że ty tu byłeś.
Tu są jakieś pochodnie.
O tędy.
Dobra. Tu. Tu.
Ale że co, że na dół? O, ja cię widzę!
Dobra, pamiętam drogę.
Uhu!
Co uchu?
O, są te piecyki.
Gdzie ty jesteś w uchu?
Idę.
Ja już wychodzę z tej kopalni, bo ja idę po swoje rzeczy. Mam w dupie po prostu, bo ja chcę zginąć.
A ty gdzie jesteś?
Wracam z powrotem swoją drogą. I już kolejny creeper. Pomożesz mi z obsydianem za to.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
To kieruj się gdzieś tam po torach.
W jakich torach?
No a gdzie ty jesteś? O, szlak.
Ja jestem w naszym tunelu.
Słyszałeś?
Co?
Tak przy domu jesteś.
Przy tunelu naszym.
A, to ty już tak daleko wróciłeś?
No, ale błądzę tu.
Aha.
Czekaj, ogólnie to by mi pasowało. Ogólnie, ogólnikowo.
Ogólnie to ja sobie tu zabuduję. Co by mi tu żadna szuja nie łaziła.
To. Co?
Nic, obróciłem się, a tu...
Zrobiło kabum?
Mhm.
Uuu.
Zostały mi 3 serduszka i zombiaki właśnie idą do mnie. Wskakiwać do lawy. Poszł won, od razu w lawę.
Aj. A po co robiłem sobie drugi miecz? Kurde, zapomniałem, że mam drugi miecz w ekwipunku, a zrobiłem sobie kolejny.
Ja go przerzucam nad lawą, ja musi wszystko obchodzić.
Fuck. Fuck. Nie wiem, czy tędy? Kuźwa, tyle tych tuneli zrobiliśmy jak mrówków.
No. Mrówków czy nie? Ja tu muszę wszystko zabudować.
Narara.
Tu jest złoto.
No.
Mhm. Dobra. Nie powinni tędy przejść już.
Przed chwilą cię widziałem, a... O, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Gdzie?
Widzę cię. A. Mi, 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 misterce.
Ale z której strony?
Z tyłu.
Jak z tyłu.
Gdzie ty? O kurwa. Ja pierdzielę, obeszedłem dookoła.
Ale twojego niku nawet nie widzę.
A ja widziałem twój. Czekaj, bo mnie Felek goni.
Felek. Nakieruj mnie jakoś na siebie, czy jestem u góry, przed tobą, po boku.
No czekaj, bo na razie już cię nie widzę. Czekaj.
A teraz?
No teraz cię widzę. Czekaj. Spróbuję iść do ciebie. Kopać.
Ale na wprost?
Tak, nie ruszaj się stamtąd.
No to ja tu siedzę cały czas. Bo ja tu mam obsydian.
Zbliżam się. Dobra, idę, idę, idę. Zaraz będę. Bo jestem blisko.
Okej.
Ja sobie poryję. Jak dobrze pójdzie, to chociaż portal dzisiaj odpalimy.
O, widzisz, byłoby dobre.
No. Zesram sobie, nie odpalę portal. Wodę trzeba tu najpierw ściągnąć. A, tu jesteś.
<laughs>
Tyle powiem w tym temacie.
Swojski. Czekaj, co muszę zrobić ten. Diamondowe rzeczy. Znaczy diamondowe. Diamondowy kill-off. Jest, zrobiłem diamondowy kill-off. Muszę wyrzucić trochę śmieci do tej przybrzeżnej lawy. Na przykład tego kobla.
A później będziesz się martwił, jak kurde wyjść z dziury, bo kobla nie będziesz miał.
Ale ja mam tyle tego kobla, że pod dostatkiem.
Że aż za dużo.
Że aż za dużo, no. Gravel. No jakie gówno, ja pierdzielę.
Oj! Słyszę skubańca.
Dirt. Dirt. Kość też nie potrzebuję.
Pierdziele. Ja tu zabuduję do końca, co by żaden nie chciał przechodzić.
Dobra.
A raz ci powiem, ile mam już obsydianu.
Ile masz obsydianu?
No czekaj, bo ryję.
Rej. Pod spodem jest lawa, czy nie?
Tak.
Nie.
Obsydianu sztuk 5 mam. Potrzebujemy ile?
10.
10, tak?
Mhm. Minimum. 6, 7, 8.
No 10. 4 góra dół i...
O. No. I po 3 z boku.
No.
Mam już jedną.
Zaraz ci powiem, ile nam jeszcze będzie brakować.
Drugą.
What the fuck?
Ty. Za tobą.
Co za totalny gnój.
A. Ręca mi ścierpła.
Ja pierdzielę.
Już mam 3.
O, to ja mam jeszcze jeden czas zebrać.
Dobra, już kopię.
Dobra, to idę się śmieci pozbyć.
Dobra, mam. Mam 4. To ty masz 6, nie?
Okej. No, kobla wyrzucam. Znalazłem nasiona melona i pumpkina.
<clears throat> To co zrobimy melony.
No.
Gdzie jest wyjście?
Czekaj, workbenche pozbieram.
Okej. O, raju, oj, karamba. O.
Wyjście jest tędy. Gdzieś jest.
Dobra, idę, idę.
Chodź. Jak ten kurna obsydian stracimy, to będzie jakaś totalna porażka.
Lepiej, żebyśmy nie stracili.
Dobra, tędy. Mam.
A taki dziwny ten dźwięk jest tej lawy.
Jaki blub, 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 blub.
No, mógł być troszeczkę lepszy.
Czekaj, to tędy.
Jak na przykład był w tym. W Motmosie.
O, śnieg pada.
Gdzie?
Zobaczysz. <laughs>
Znowu masz dziurę?
No ja tu mam cały czas tą dziurę, jedną i tą samą.
Aha.
Gravel mi się tu gliczuje.
Te piecyki zbieramy?
No, ja najpierw muszę pozbierać moje złoto i Masz miejsce na piece?
No.
To zbierasz, bo ja niestety nie mam. No i tędy idziemy. A, czekaj. Schoda trzeba zrobić.
Okej. No, na razie.
I tędy, tak?
Chyba tak.
No, to git. Czekaj, herbatka. No. Później to renderowanie. O ja pierniczę, jak sobie dzisiaj pomyślę, trzeba zrenderować.
Ale to już nie Minecraft.
No nie, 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 nie.
Saints Row, Saints Row.
No, to już w czasie przeszłym powinniśmy mówić, że to już było zrenderowane.
No, to już jest zrenderowane, to już ocenili.
To już oglądali.
Oglądali.
Mam nadzieję, że oglądali.
<laughs>
I patrz, mamy wyjście.
Jehej.
Nie pamiętam, żeby tu było wyjście.
Jest noc.
No i pada śnieg.
Jak śnieg pada?
Zobaczysz. Na tamtym terenie był śnieg. Idę poszukać tej dziury później. O, shit.
Windujesz się?
Tak.
O, shit. Fuck!
Idę obok ciebie.
<laughs> Pająk jest u góry.
Co?
Czeka na nas komitet powitalny.
A. <laughs> Kij z pająkiem. Gorzej, że kota słyszę.
O! Jop, jego mać. O, shit, następny.
Nara. Przeżyły skubańce.
No.
<clears throat> Pająka zajoba. A to ta sama dziura, z której wyszliśmy. Wiesz co?
No.
Tam jest lawa.
No jest.
No czekaj, są zombiaki, to wszystko górą miniemy.
Ważne, że wyszliśmy.
No, byle do domu, byle dojść cało i będzie git.
No, bo diamondy.
Masz jeszcze jakieś żarcie?
Pewnie.
A chcesz?
Nie, mam 3 steki i nie jestem w ogóle głodny.
Jajka.
Creepery.
Gdzie?
Tam, na wzgórzu.
Idę się z nimi przywitać.
To ty bierz tego z lewej, ja biorę tego z prawej.
Tu jest gorzej, bo to są łuczniki.
A.
Haha, obydwa poszły.
Chociaż i ominiemy ich, nie ma potrzeby ich zaczepiać.
Czekaj, czekaj, bo tu jeden sobie pływa.
O, czekaj, tam w wodzie bierze kąpiel jeden.
No.
Ty tak sobie teraz myślę, że przecież chyba włazy będziemy musieli zrobić.
To zobaczymy, jak nie będą wychodzić, to nie.
No u mnie na hardkorze, pamiętam, wychodził jeden.
No to na hardkorze, bo ty na hardkorze masz pecha.
Raczej miałem.
No, miałeś.
Dobra. Jestem w domu, że jestem szczęśliwym człowiekiem. Tylko że jak w domu się coś naspełniło, to chyba bym zwątpił.
No.
Ale nic tu nie widzę takiego, co by miało nam tu źle wpłynąć na ekosystem naszego drzewa.
A, dobra, mamy 8 diamentów. 13 złota, 45 żelaza, 60 lapisu tego. Obsydian, obsydian właśnie.
Tu mamy dawać surowce, tak?
A wrzucenia będzie wszystko jak leci. Piecyki.
10 diamentów, kurna, chłopie, nie pogada teraz z nami.
<laughs>
I tory. Haha.
Ja torów nie mam w ogóle.
Ja właśnie dorzuciłem.
Tak, do tamtych wrzucę takie zbędniejsze rzeczy.
Ja ten kilo diamentowy zostawię tutaj, co by przypadkiem nie zaginął.
No ja też mam jeden kilo diamentowy przy sobie.
Także go nie...
Ja już go tam wrzucę.
Co ty za śmieci tu wrzuciłeś, kurna? Piasek, drewno. Co ty, kurna, tu wrzucasz za gówno?
Gdzie piasku nie miałem dzisiaj.
No już kiedy musiałeś to nawrzucać? Jakieś totalne gówno. Tu tylko surowce wrzucamy i takie, wiesz, cenne rzeczy.
Skóra, cenna rzecz.
To idę wrzucić gdziekolwiek indziej. A ja wiaderko robiłem, a tu tyle wiaderków mamy.
Dobra, czekaj. Róbmy ten portal jeszcze i kończymy.
Sekundę.
Jeden. Już.
To 2 sekundy.
1, 2.
Czekaj, bo wrzucam całe to badziewie, które jest nam niepotrzebne teraz. Ten już klepie SMS-a.
<laughs> Skąd wiedziałeś?
Słyszę.
<laughs>
Skąd wiedziałeś? Kurde, co za pytanie. <clears throat>
No klepałem, SMS-a klepałem.
Weź ten telefon. Gdzie robimy portal?
No nie wiem, brydzie.
Byle gdzie to nie. Czekaj. Tu?
Może...
W tym kierunku?
No chyba tak, albo może tu.
Nie, za późno. Czekaj.
To co, może weźmiemy, zrobimy portal, pójdziemy do piekła i w piekle się pożegnamy.
Mhm. Czekaj sekundę, bo tutaj wiesz, rozplanowuję dziurę na pierwsze dwa obsydiany. Chyba widzisz już wzór, nie?
Mhm. Tak, no.
No i komu tu się chce spać teraz?
I.
No.
Dobra, dobra, prawie, prawie. No już obsydian możesz tam wkładać.
Wkładam, wkładam. Wkładam, wkładam.
A zapalniczkę mamy?
Zaraz robię.
No właśnie. Żelaza nie brakuje, nie wiem jak tam flint.
Flint też jest.
Ups. O, w zasadzie.
Ja w sumie nie potrzebowałem workbencha do tego, no ale... O, abyś to wszystko zjarało w piździet.
Nawet nie mów tak. Nie, nie zjarałoby się całe.
No nie, całe nie.
Ograniczenia przecież już są. To już nie ta wersja w Minecrafta.
No.
No i zrobiłem krzywo.
Toro!
Co ty robisz?
Piekiełko.
<laughs> Grilla zrobił, kurde.
Dawaj świnie.
Kurczak może być?
No.
Ale to już jest upieczone.
Szkoda, że właśnie nie można piec na ogniu. Tak żeby wiesz, o, przenosć tutaj ognisko robicie. O, kurde.
Ale się zjarało.
What?
No. Kurczak mi się zjarał.
Lol. <laughs>
Dobra, dobuduj do końca i chcę przejść.
No to ty masz jeszcze obsydianu.
Nie, wrzuciłem do skrzyni?
O Jesus, ja myślałem, że masz przy sobie.
No nie. Pogapię się trochę na wodę.
<clears throat> Na, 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 na.
Czekaj, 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 czekaj. Chciałem ci...
Połóż klocka tutaj u góry. No akurat nie chodziło mi o... O fail. Czekaj.
Co za koleś.
Trzeba mi z boku postawić jednego klocka.
To po cholerze skakał, kurna, chciałem ci schody zrobić, a ty co?
Po co mi schody? Schody są złe.
Żeby były. Zobacz, jakie schody ci zrobiłem.
No.
Ładne.
Zajebiste.
I pewnie jeszcze mój kilof używasz.
Nie, swój. Zresztą twój kilo wydałem też do mojego.
Mhm.
Swój dałem do twojego. Jeden pier. Uwaga. Tam, taradam, tam, tam.
Yes.
Holy shit, chodź.
Landing terrain. Terrain. <clears throat> No piekło to mamy zajebiste, nie powiem.
Wow! No piekło nam się udało.
No. To na przyszłe odcinki wybieramy się w piekło.
No raczej. Już go słychać.
Pojęczyć musi, bo to taka jęcząca Marta. To nie brzmiało jak jęcząca Marta. Czekaj, czekaj, póki tu jesteśmy.
Co?
Pozbieram trochę tego dziadostwa.
A po co?
Nie wiem. Bo szybko się zbiera.
Będziesz grilla robił?
Mhm. A, i oceloty pasuje w końcu połapać.
No.
<laughs> Jak nic. Wędkę się zrobi, będziemy na przyszłe odcinki zwiedzać piekło, a wcześniej będziemy łowić rybki.
Przydałoby się. I łapać ocelota. A później postawimy mu klocka w powietrzu.
O no.
Tak.
Ej, żeby się tak wszystkie kamienie zbierały, to by było zajebiście.
O.
No ale tak powinno się zbierać, kurde, przy diamentowym, a nie, kurde, że męczymy się nie wiadomo ile.
No, przed obsydianem, nie?
Dobra, bo jak nie pyknie mi jeszcze kilof, to ryję do tego momentu.
Dobra, ja mam 2, 1,5 staka.
To się półtorej mówi.
Jeden pieron. Każdy wie, o co chodzi.
No, ja czekam, aż kilof pyknie i dopiero. O!
Dobra.
To był dźwięk.
<clears throat> Dobra. To co? Żegnamy się spod piekiełka?
Pod piekiełka O, to może wyjdźmy z piekiełka.
Fuck. Shit.
Nie wiem jak ty, ale ja się wynoszę.
Ja też.
Dobra.
Jeszcze tam rozpieprzył portal, to by było. <laughs>
Mamy zapalniczkę, dalibyśmy radę.
No, w sumie też.
Dobra, żegnamy się znowu koło farmy.
<clears throat>
Na fortecy na drzewie.
Koło farmy. Jep.
Do zobaczenia w przyszłych odcinkach wszystkim. Pa pa!
Pa, pa.